Jak działa pompa ciepła lub mówiąc inaczej, w jaki sposób z ułamka doprowadzanej energii uzyskać jego wielokrotność, a przy tym wysoki komfort cieplny? Nasza planeta udostępnia niewyczerpalne źródła energii znajdujące się w gruncie, powietrzu oraz wodach gruntowych. Przykładowo w gruncie już od niewielkiej głębokości panuje stała temperatura, niezależnie od pory roku. Pompa ciepła pozwala na wykorzystanie tej energii. Jest to energia, która nic nie kosztuje, ponieważ jest pozyskiwana z powietrza, wód gruntowych lub gruntu. Pompa ciepła pracuje na podobnej zasadzie jak lodówka. Lodówka pobiera ciepło od produktów spożywczych i oddaje je na zewnątrz. W przypadku pompy ciepła chodzi o to, aby wykorzystać ciepło z otoczenia do ogrzewania domu lub zapewnienia ciepłej wody w gospodarstwie domowym. Jak to działa? Ciepło z otoczenia podgrzewa ciekły czynnik chłodzący w pompie ciepła, który paruje. Podgrzany czynnik chłodzący w postaci gazowej jest następnie sprężany przez sprężarkę. Powoduje to jeszcze silniejsze jego ogrzanie. Gazowy czynnik chłodzący w pompie ciepła może teraz oddać swoje ciepło do instalacji grzewczej i zbiornika ciepłej wody. Następuje wówczas jego schłodzenie, skroplenie, a następnie odprowadzenie przez zawór rozprężny. Czynnik chłodzący ulega w ten sposób dalszemu schłodzeniu i może ponownie pobierać ciepło z otoczenia. Cykl rozpoczyna się od początku. Pompy ciepła pracują z bardzo wysoką sprawnością. Do uzyskania 100% ciepła do ogrzewania lub przygotowania ciepłej wody potrzebny jest zaledwie ułamek tej energii, którą wykorzystuje się w postaci energii elektrycznej. To znaczy, że pompa ciepła pobiera dla użytkownika wielokrotność wspomnianej wyżej energii z gruntu, wód gruntowych lub powietrza. Energii, która jest za darmo udostępniana użytkownikowi przez środowisko.